Sorry, ale coś się wtedy dziwnego stało i wyłączyłem po prostu nagrywanie. Bo chciałem jeszcze nagrać do was Among Usa, no a z Brawla, no włączyły mi się tu mapy, no i jeszcze kliknęło mi się, żeby się zamknęło, no i jak tak to wygląda. Więc w każdym razie teraz Among Usik. Tak, odcinek nadający się pod publikację, na spokojnie. Czy no... Chciałbym, żeby jakaś gra nie była pełna albo nie wystartowała. Je. Chciałem powiedzieć. Tego nie powiem, bo... Zobacz. Dobra, nie chciałem zjechać na sam dół. Yy, wejdźmy sobie tu. Kod InPost. O, dobrze, do, dodało mnie. No to brawo, no. Będzie normalny starting. Jajko impo. Ja bym chciał być crewmate'em. Tak, ja lubię być crewmate'em. No i dobrze, że jestem crewmate'em, bo to mi się podoba. Storage Reactor, Office, Cafeteria. Cafeteria. Myślę, że najpierw możemy sobie zrobić taska w reaktorze, żeby już nie wracać na tą stronę mapy. Potem najwyżej na dorlogu nie ma sensu siedzieć. Nie, dorlogerem ja nie jestem. Nie, no na launchpada. O, pasek tasków się ciągle porusza. Ej, gramy chyba... On chyba mnie gonił. Nie wiem, ja głosuję na Reda. Nie wiem, może to jest głupie, ale mi się tego wydawało. Prawie. Znowu mi się to wcisnęło. Skipik, skipik, skip. Ale ja wylecę pewnie teraz. Karias. Jak zwykle ktoś się pod kogoś podszywa. Czy chyba ja wylecę, niestety. No ktoś nie głosuje, ty królisiu. Zaraz go wykikuję, tego królisia, więc ja bym radził wołtować. Wotę króliś.
Co, to, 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 co, co? Co, co? Jeszcze raz. Co się... Palion sam impostor? E, ja tego nie... Ktoś chyba troluje ventem. Wait, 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 wait. Yellow. Wiesz, mi teraz typie ponafakują tasków. Taki, taki jeden meczek, no. No, pięć, cztery, trzy, no daj na private typku. trzy, dwa, jeden. I jesteśmy w gierce. Crewmate. O, mamy taska na launchpadzie, super, jak ja... Jeszcze się space'em da to kliknąć. Pyk, cyk, myk, pyk, cyk, myk, pyk, cyk, myk, pyk, cyk, myk. Nic dziwnego tak naprawdę, czasem ktoś umiera. Ale! Teraz jedno ale. Purple, who is impostor? Skip.
Please skip vote. Please skip vote. Ja skip, ja skip. Purple. Jezu! Jeszcze S I E P U R P L się purple. Cyanka trzeba wykikować. Dobrze, ale pod... Okej. Halo, czemu nie ma ciała? Dziwne. A, balkony mam. Nie, wcale. What? E. Heck? What? Limonkowy nie był wspólnikiem.
Myślę, że zaraz kończymy to nagrywanie. No bo już tyle odcinków. A w ogóle to jeszcze dzisiaj nowe rzeczy na blogu. Linka wam zamieszczę tam dokładnie, co tam jest ogólnie. I myślę, że... Że chociaż ktoś, kto będzie subował ten kanał, no... Tu będzie ogarniętym tuchedem. Tak sobie zagramy. Jezus Maria, ja nienawidzę, jak są gierki pełne. Na sześciu osobach full. Limonka. To limonka chyba nie jest. Na pięciu osobach full. Good evening. Jezu, kiedy oni wystartują tą grę? Nie chodzę tam i z powrotem, ale no. Uuu. Uuu. Hehe. Sium, sium. To będzie niezła gierka. No i jeszcze raz sorry za ten mikro. Zro- Pokamernikujmy sobie. Aha. Znaleźć ciało. Świeże ciałko przele. Czemu świeże? Dobra, szybki skip. Dobra, wywalałem go. I wiem, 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 co zrobić już. Jest ten impostor. Hamilton był uczciwym wspólnikiem. A był...
Z. S. Myślę, że jeszcze, nie wiem, maksymalnie dziewięć minut filmu i to zakończymy raz. A dobrze. Raz, a dobrze filmy na dzisiaj. Ja potem jeszcze przejrzę, dodam je do YouTube'a. No i dodam link do bloga w opisie, a także do Discorda. Zresztą Discorda to ja wam już mogę pokazać. Tylko że bądźmy sobie w Among Usie, żeby walili za disconnecta. Down. Yy, disk... A dobra, bądź. Po, potem wam pokażę tego Discorda dokładnie. Myślę, że to jest yy, Red, sorry, że znowu byłem cicho. Yy, myślę, że to Red dlatego, że on trochę inaczej jak wcześniejszej się zachowuje. Więc wołtuję na Reda, ale no to nie może. Wywalcie mnie, a potem czarnego S, a potem granat. Czemu ja? No to debil! Ale ja powiedziałem, że też myślę, że to czerwony. Łatwo ten impostor. No i lipa, bo ja lecę.
Cyjan i pink w takim razie. Nie! Kurczę, przegrana. Przegrana, przegrana. Przegrana to jest. Jest przegrana. No nie, nie kikujmy ich. Impostor zawsze będzie impostorem, ja to wam mówię. On będzie impostorem na sto procent, ten impostor. Impostor będzie imposterem. sto procent ja to wam gwarantuję, że impostor będzie impostorem. Ja wam to mówię, nie no, impostor na sto procent będzie impostorem, a nie, to jest impostor. No to też będzie na sto procent impostorem. No, impostor wyszedł fajnie. To ja też wychodzę. To już teraz będę się męczył pół godziny, no właśnie. Na czterech osobach jest full. No, byłem dziewiąty, super.
Pci. Starczy, ja wam zdradzę sposób na bycie zawsze imposterem. Czy zrobicie z kimś perfect stacka? Schowasz się za kimś. Jestem schowany. No i będę impostorem. Dobra, bez komentarzy. Zaraz po, po tej hu, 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 fajnej ilość tasków jest. What? Ej, właśnie się was informuję o jednej sprawie. Że ja będę dwa razy robił śmieci. A, i wyszedł. Ja daję skipa. Ja na razie daję skipa. Um, playera. Ci player będzie impostorem, kolejny jest czarny. To jest ten impostor. Szybko śmieci, szybko, szybko śmieci, śmieci wywala. Hmm. Okej. Okej. Ja zdążę zrobić wszystkich tasków, czy nie, nie. I opcji, że mi się uda. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jezus Maria, ale movement to jest słaby, za dużo.
No dobra, no to słuchajcie, to byłoby tyle z tego odcinka. Wbijajcie na bloga, gdzie też oczywiście, no to jest lepszy speed, gdzie też oczywiście pojawiają się wpisy codziennie o godzinie, nie wiem, nie, czy ja tego propos na blogu to są fajne lifehacki, które pozwalają wam na widzenie przez ściany na przykład. Akurat mi się nie udało. A to się tak da ustawić. To z drugiej strony chyba się ustawi. Tak, jak robiłem wpisa, to się z tej ustawi. To nie ma różnicy chyba. W miejscu idzie dać eventa. Tego. Ale już... I. Ma dźwięk taki ewentowania. Ale ja już nie będę przedłużał. A, jeszcze jedna rzecz. Kalny wallhack. Nie? No tak. Oh my god. Już nie będę dla was przedłużał specjalnie, ponieważ to nie ma sensu. Gdzie ten przycisk? Ponieważ to nie ma sensu. Ale jeszcze wam pokażę jedną rzecz przed końcem. Kończymy i wtedy. Ustawmy się tu. Widzicie to, co ja... Cześć. Cześć! Jeśli nie zostawicie suba, to ja was dorwę tak jak tego niebieskiego w Medbayu. Elo. Cześć. I siema.